Dupami do góry stoją, no bo co? Ja im trochę tutaj podtruwam klimat tym moim orzeszkomatem. Stąd ich zachowanie. Tutaj w tym miejscu, tak jak widać, dupami do wierzchu, dupami do góry i skrzydełkami wiosłują do góry. No ale chyba przecież aż tak bardzo im tam chyba nie zakurzyłem. Dobra, zobaczmy kolejną ramkę. Co się dzieje na tej mojej kolejnej ramce? Dzieje się? Czy się nic nie dzieje? Widać puste komórki. Tam gdzie jakieś puste, to dolany miodek. Ładnie bzyczą, ładnie. Druga strona. Tutaj również puste komórki. Przyglądamy się tej pszczole. Szukamy ewentualnie gdzieś jakiejś matki, ale nie widać. Chowamy tą ramkę do środka. Ok. Powoli. Lekkie ruchy, żeby zeszły spod ramki, spod mostka ramki. Dosuńmy tą ramkę do poprzedniej i zobaczmy kolejną ramkę. Ładnie nam tu idzie przesuwanie i oglądanie. Zobaczmy zatem, co tutaj jest. Czy to jest ta ramka, na której były mateczniki, czy nie ta ramka? Tutaj jeszcze jest, jak widać, stary czerw. Tutaj się wygryza nowa pszczółka w tym miejscu. To nie jest ramka z matecznikami, bo nie widzę tutaj mateczników.
Tutaj jeszcze jest czerw, który był po poprzedniej matce, który już doszedł, to już mógł być trzeci tydzień. No i co? Wygryzie się młoda pszczoła. Pszczoły wyczyszczą te komórki. No i ogólnie czekamy na to, żeby się nowa matka pojawiła i zaczęła składać, montować nowe pszczółki. Ok. Wkładamy zatem tą rameczkę, bo to nie jest ramka z matecznikami. Ściśnijmy to tutaj. Ok. Zobaczmy kolejną ramkę. No to jest chyba ramka z matecznikami, ponieważ widzę dwie kluski z tej strony. Stąd też myślę, że albo są, albo się jeszcze nie wygryzły. Zaraz obrócimy ramkę na drugą stronę. Ja tylko tutaj przyglądnę się jeszcze z tej strony. Ok, tu jeszcze jest stara pszczoła, która się wygryzie. Stara, znaczy ta, która się urodzi dopiero z poprzedniej organizacji. Zobaczmy. Tu się coś wygryzło. Czyli jednak to był ten sam czas, co w tym ulu. Tam się wygryzła matka. Musiała się wygryźć. No i tutaj też któraś z nich się wygryzła. Albo się obie wygryzły, albo jedna. Jedna zagryzła drugi matecznik, albo pszczoły zagryzły. No nic, widać, że narodziny królowej były. Teraz czekamy, żeby królowa obleciała się i zaczęła składać nowe pszczółki. Ale zobaczmy zatem jeszcze kolejne te trzy ramki, żeby mieć pewność, że tam, jak tam jest sytuacja, co tam się też dzieje. Prawda? No tutaj trochę jest luźniej. Ok.
Jest pyłek. Pszczoła chodzi z pyłkiem, zobaczcie. Elvis, mówiłeś mi, że jak pszczoła chodzi z pyłkiem, to znaczy, że jest matka. To znaczy, żeby było dobrze. A, tu jest pszczółka z pyłkiem. Na nóżkach ma. Ok. Wkładamy tą ramkę do środka. Widać, że tutaj jest pszczoły i ona czeka na księżniczkę, która będzie dalej te pszczoły wybawiać. Ramka z węzą. Ramka z węzą odbudowana. Czyściutka rameczka odbudowana. Czyściusieńka. Pszczółki sobie ładnie siedzą. Czekają na naszą księżniczkę. Ale nie zbierają miodu. Nie, tutaj jest w tej części miód, lewej strony. Po lewej stronie mamy miód. Okej. Wkładamy z powrotem tą ramkę. Ok, i ostatnia ramka, zobaczmy z jedzonkiem i tak dalej. Jak się dzieje w ostatniej ramce. Czy mają co jeść, czy jest ciężka? Jest ciężka. Jest ramka ciężka. Jest ramka ciężka. Mają miodek, mają pierzgę. Tutaj również piękna sprawa. Zatem ta ramka z powrotem wraca na swoje miejsce. Ogólnie widzimy, ile jest pszczoły. Czekamy tylko na matkę. Ok. No i przesuwamy z powrotem te ramki na swoje